Zadanie drugie. Tutaj w tym zadaniu musimy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. To tylko przypomnę, że twierdzenie Pitagorasa dotyczy trójkąta prostokątnego i w trójkącie prostokątnym zawsze zachodzi taka zależność, że suma kwadratów przyprostokątnych jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. Także zawsze spełnione takie równanie, jeżeli trójkąt jest prostokątny i A i B to są przyprostokątne. No i do zadań mamy dołączone takie rysunki. Rysunek tutaj ten w podpunkcie A wygląda tak jak tutaj, tyle że Wy widzicie tylko ten kawałek łuku, bo tak naprawdę można tutaj okrąg dorysować, <clears throat> gdzie ta czerwona linia jest promieniem tego okręgu. Wydaje mi się, że tutaj dorysowanie tego okręgu pomaga w zrozumieniu tego zadania, dlatego tutaj go narysowałam. I tu pytanie jest takie. Jakiej liczbie odpowiada punkt P zaznaczony na osi liczbowej? Czyli tu mamy ten punkt P. No i ten fragment macie narysowany, więc widać, że ten punkt P, to jakby jego odległość tutaj od początku układu współrzędnych, to będzie to samo, co długość tej czerwonej linii. Tak, bo jakby taki odcinek od punktu P, jakbyśmy tutaj poprowadzili, no to będzie on równy tej czerwonej linii, dlatego że, że to jest promień okręgu, tak? A promień okręgu jest wszędzie taki sam, taką samą ma długość. Także jak będziemy chcieli wiedzieć, jakiej liczbie odpowiada punkt P, no to tu będzie taka współrzędna, no jaka długość będzie tej czerwonej linii, tak? Także tak naprawdę musimy policzyć, jaką długość ma ta czerwona linia. A tutaj korzystamy z twierdzenia Pitagorasa, czyli tutaj sobie tworzę trójkąt prostokątny, rysuję sobie taką kropeczkę, żeby było pewne, że to jest trójkąt prostokątny, no bo na pewno jest, bo tak wynika z rysunku. No i ta przyprostokątna ma długość taką jak tutaj, czyli jeden, tak? Ta przyprostokątna w tym trójkącie ma długość dwa. No i postawię potwierdzenie Pitagorasa i z równania wyciągnę, jaką długość ma ta czerwona linia, czyli C, więc długość od początku układu współrzędnych do tego punktu P będzie też równa pierwiastek z pięciu, stąd jakby współrzędna tego punktu P leżałby on tutaj na tej osi na pierwiastku z pięciu, więc yy, ten punkt P odpowiada liczbie pierwiastek z pięciu. I jeszcze jest pytanie, czy jest to liczba wymierna? No nie, bo liczby niewymierne to są pierwiastki. Zawsze jak mam liczbę zapisaną w postaci pierwiastka, to jest to liczba niewymierna, o ile nie da się z tego wyciągnąć liczby. Czyli na przykład pierwiastek z czterech to już nie byłaby niewymierna, ale o tym dokładniej mówię w zadaniu pierwszym. Można się cofnąć o jedno zadanie wyżej na mojej playliście z tym podręcznikiem, to wtedy zobaczycie dokładniej, o co chodzi. Czyli to jest liczba niewymierna, więc odpowiedź na pytanie będzie nie.
Bo pytają się, czy jest wymierna. I podpunkt B. Tutaj mamy podobny rysunek, tylko tutaj zmieniła nam się współrzędna. Tutaj jest trójka, więc ten prostokąt, który tutaj mamy, to też jego przekątna, to jest promień okręgu, który moglibyśmy sobie tutaj dorysować. I też tutaj na takiej samej zasadzie, też ta długość czerwonej linii będzie równa długości tego odcinka od punktu P do początku układu współrzędnych, więc musimy policzyć, jaką długość ma ta czerwona linia. I tu też Pitagoras, czyli podstawiamy suma przyprostokątnych, czyli trzy, czyli jeden, nie, tu będzie trzy, tak, do kwadratu plus jeden do kwadratu, to jest c kwadrat, jeżeli c to będzie ta nasza czerwona linia. No i wyjdzie nam, że c to jest pierwiastek z dziesięciu, no i pierwiastek z dziesięciu jest to liczba niewymierna, więc wymierna nie jest, czyli nie. Odpowiedź na pytanie. Zapraszam do wspierania kanału. Na mojej playliście znajdziecie po kolei rozwiązania do zadań z tego podręcznika. Są one dostępne w całości dla osób wspierających kanał. W razie pytań zapraszam do kontaktu.